Nie skłamię, jeśli powiem, że zagrałem to raz w życiu.
ニャンパス。
A po co sobie odpalić szkolenie, żeby zobaczyć, jak się w ogóle steruje w tej grze? Chuj, tam gramy. <laughs> I to nie na jakimś casualu, kurwa, na realistycznym. Oj, w ścianę się wjebałem trochę. Coś wybuchło mi nad głową. Pod spacją. O, dobrze pamiętam, że tu K M pod spacją był elegancki. Pierdolnął mnie. W czapkę. O nie. Nie. Kurwa, nie widzę N M S-ów. No i chuj z tego był. Yy. O, dobra, bo on mówi, że to są takie karty, których, które mam bezwzględnie używać, dlatego ich nie użyję. Dobra, to jest podobno szybkie. O kurwa, to jest giga szybkie bardzo. To ma takie śmieszne rakietki. Na A wjechać? Jak ja chyba wjeżdżam na A. Kurwa, o, FIFA rafa. Kurwa, żebym ja tu coś widział. Nawet nie wiem, jak czołg rozpoznać. Dobra, jak ja jestem dobry, jak ja przejmuję punkt, kurwa. Jestem najlepszym graczem tej gry. Komuś rozjechałem coś, jakiś rowerek. Albo jakiegoś kurwa innego fiacika. Komuś fiata rozjechałem. Jak przejmę ten punkt, to znaczy, że jestem najlepszy w tą grę i właśnie dlatego powinienem w nią grać, ale w nią dalej nie gram, bo byłbym za dobry. A, powiedziałem to, powiedziałem, za dobry jestem w tą grę. Wiedziałem to od początku. Dobra, pyrpyrujemy kurwa na B. Dobra, on mówił, żeby tak o, jebać tym po lufie, a potem y, pierdzieć y, z rakiet poderką. I to jest podobno najlepsza taktyka na tą, na ten pojazd. Widziałem jednego N M S-a, który mnie zniszczył. To wszystko jak na razie, no, ale to nieważne, bo to wiadomo, że ja nie gram na fragi, tylko ja gram kurwa na te. No, na obiektywy, tak jak mówiłem. Jestem wybuchnięty. Przekonał mnie. Chcę spróbować. O nie, nie mam punktów bojowych, żeby sobie zagrać epi-, epipopterem, no. No to jak ja już sobie wybuchłem i tak, no to, to chuj, to wróć do garażu, nie? Drugie podejście. Pszczoły do góry lecą. Kurwa, jaka ta gra jest głośna i ja się pierdolę. Eee, kurwa! <laughs> To nie Gran Turismo. E, kurwa. No pcha mnie debil, no burak. Slim Devi jeden, chuj ci w dupę.
Prawej mnie ziepsił. Wiedziałem. Dobra, kurwa. About you, blood. Go. Halo. No. Kurwa, już wystrzeliłem. A ten co tu kurwa odpierdala? Się popsuł chłop. Nie strzeluj! No nie zdążyłem wycelować, bo jestem upośledzony, no kurwa. Mogę się wziąć epikopter? Aha. No to już chuj, to już, już po gierce by <laughs> szybko poszło. Podejście numer trzy! Na jakiejś dziwnej zimowej mapie, gdzie ja mam zielony kamuflaż. Dobrze, będzie dobrze, będzie najlepiej, będzie kurwa. Kurwa, tak o będzie. Mam ochotę pierdolnąć randomowo. Zobaczyłem, że pod piątką mam taki specjalistyczny sprzęt. Mam ochotę pierdolnąć nim jakieś randomowe miejsce, licząc na killa, więc... Ja nie wiem jak, jak daleko jeszcze ci frajerzy są <laughs> z czerwonych, żeby to wytimingować jakoś. To też pewnie są jakieś... No właśnie, jest, jest ograniczony obszar, też trzeba podjechać bliżej. Jak będę bliżej tego, to tam gdzieś się pierdolnie, ale to... Ja pierdolę, mi powinni prawo jazdy kurwa zabrać. Eee, odkręcaj to! Bo jak ktoś spinguje wroga na C, to pierdolnę mortarkiem. Znaczy nie wiem, czy jest mortar. Nie, to tylko po prostu zwykły kurwa ten. Zwykły... No, zwykły ten kurwa. Nie wiem, nie wiem co mam powiedzieć kurwa, zapomniałem słowa. Artyleria, o, artyleria, o właśnie, to słowo chciałem powiedzieć, zwykła artyleria prawdopodobnie to jest. Ja widzę, że nikogo na C chyba nie ma. Oj, oj, coś tu się wybuchło. Oj, tak to chyba nie powinienem wychylać. Chuj z tym, jestem kurwa najlepszy w tą grę. Kurwa, dostałem. Chowaj się. Dostałem w czapkę. Drużynowy nieprzytomny. Kurwa, nieprzytomny. Dostał w czapkę i go kurwa wyłączyło. Dobra, tam pierdolisz, pan jest dobrze. Yy, dobra, ja bym zrobił tak. Yy, tu. Zobaczymy, co nam to da. Dobra, niech się naprawi za ten czas, a ja sobie będę patrzył. To się kurwa naprawiłem? Da się jakoś kurwa, nie wiem, to jest jakieś przyspieszenie czy coś? Czy to jest max kurwa, co to jedzie? To jest chyba max. Nie wiem, co dał kontrol, ale kliknąłem sobie kontrol i chyba nic się nie stało. Jebać, dziesiąty bieg. Nie wiem, co tam stoi. Chyba zniszczone coś. Albo ławeczka.
O tak się przybliżę. <laughs> Kurwa, ty bez kitu. Dobra, da się jednak przybliżyć, jest dobrze, tylko że to scrollem. O kurwa, ty, bo to tak aż tak, aż tak to nie chciałem. Dobra, lecimy i z górki już się trzeba przygotować na pierdolnięcie. Prawie bym strzelił w teammate'a, dobrze się skapnąłem, że to jest teammate. Było bardzo blisko. Wow! Wybunknął. A ja dalej nie widzę N M S-ów. To jest problem. No właśnie, kurwa. Ja dalej nie widzę N M S-ów, to jest problem. No ja nie widzę N M S-ów, normalnie, kurwa, no nie, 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 ja, ja kurwa nie widzę. Jożem, Jożych nie widział. No jak mu sama kurwa dupa wystaje, to e, to idź pan chuj, kurwa, jakiś płasko, jakiś płaskostopiec mnie zabił. Daj sobie spokój, panie. Dobra, podejście numer cztery. Teraz wziąłem sobie jedzenie, żeby trochę staminy odbudować, nie? O, i ktoś mi w dupę wjechał. No już szukam N M S-u, bo... No, kumpla mi ktoś rozjebał. Oj. No chyba nie tak się strzela. Reloaduj, reloaduj, kurwa. Kurwa, kumpla mi wysadzili. Niedobrze. Dobra, pierdolniemy sobie tam artylerią. No i chuj, tyle z tego było. A, to w ogóle z lewej dostałem. On tu z prawej. Gdzie byłeś, ciulu? A tu żeś, kurwa, był. Człowiek krzak. Następny, kurwa. Dobra. B T R-ek. Ciu, ciu, ciu zrobimy. Bądźmy teraz prędkością. Mam wrażenie, że chyba gaśnicę zużyłem i jej nie mam więcej. Chyba że ona jest taka cały czas. Bo wcześniej użyłem gaśnicy. Zresztą chuj z tym. I co jakbym tak zrobił? Eee, to się tak kurwa nie da. Ja nie mam... A bo to jest chyba to jest ta termowizja jebana, której kurwa oczywiście ja nie mam włączonej, bo sobie nie zbindowałem jej kurwa po raz czwarty. Ale po co komuś jakaś termowizja, kurwa. Panie. Trzeba być dobrym w tą grę. No, tak jak mówiłem, za dobry byłem, to mnie muszą niszczyć jako pierwszego, nie? Się kurwa rozsypałem jak klocki Lego. O, i znowu mnie ten sam człowiek szok rozwalił. No trudno. Podejście numer piąty. Jak na razie jestem głównym celem enemy teamu, bo po prostu za dobry jestem. Jak przejąłem ten punkt, to już na całej, w całej kurwa już na Reddicie jest post, że przyszedłem, gram pod przykrywką, bo to nie moje konto.
Dobra, sprawdźmy teraz moją teorię. Działa, kurwa. No i luksusowo, człowieku. Ja teraz jestem takim, kurwa, kocurem. Z tą noktowizją. Znaczy termowizją. Znaczy to jest podpisane jako noktowizja, ale to jest termowizja. Nie wiem, czemu to tak było. Czemuż, czemuż to tak zostało nazwane. Ja się nie znam. Dobra, tu już mogą być N M S-y, tak mi się wydaje. Nie, czekaj, bo moi teammates są kurwa na przecież. To na pewno tu N M S-ów nie ma. Nie ma takiej opcji nawet. Nie ma takiej kurwa fucking opcji. Jak najbardziej. Musimy się tylko dowiedzieć, jak tu się obraca bez kurwa wieży, nie? To było dobrze się też dowiedzieć. Bo ja obracam wieżą i już kurwa nie jestem wcelowany kurwa w pozycję, tylko jestem wcelowany w psi chuj. Szybki kurwa drift. Co to kurwa za napis? H... Kurwa, nie umiem cyrylicy. O kurwa, panie, gdzie ty celujesz? Daj to w dół. Ech, dobra. Dobra. Dobrze, tu w rogu takie te, co pokazuję, bo to przynajmniej widzę, się ja kurwa chociaż dobrze czołga ustawiam. Zaraz pewnie dostanę kurwa z drugiej strony. To nie był hop. Wydawało mi się. Patrz! Killa zrobiłem! Jo cię chyca! Szósteczka, gaśnicę odpalaj. Nie, nie mam! Ja już tutaj mogą być N M S-y, prawdopodobnie za chwilę. To przejadę sobie tędy, żeby uniknąć wykrycia przez dużą ulicę, która jest otwarta. Przejdziemy sobie tędy. Chyba tak naprawdę to pierdolę głupoty. Nie wiem, co się dzieje. Nie ma N M S-ów, ale rozwaliłem wszystko po drodze, co się dało. Bardzo dobrze, bardzo dobra robota. A widzę elegancko przyjęte. Tu sobie ziomosław stoi. Kręć tym pod ścianę. Jak na razie wygrywamy, to ja wiedziałem, bo jak killa zrobiłem, to wszystko przez to. Lecisz, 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 Marek, Marek. Maruś, Maruś, Maruś. O! Nie zauważyłem go na początku. To musiało być przez te krzoki, bo te krzoki pewnie zamaskowały chopa, ale go widzę zniszczyli po chwili, czyli to było bardzo taktyczne podejście do tej gry. O, nie stać mnie na nic innego. No to trudno.